Jesteśmy na czwartym już Międzynarodowym Szczycie Klimatycznym TOGETAIR, gdzie rozmawiamy i spotykamy się z ekspertami ze świata polityki, biznesu, a także nauki. Ze mną jest pan Artur Michalski, wiceprezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Panie prezesie, tak zapytam na samym początku, jakie źródło odnawialne energii jest najlepsze?
Mamy kilka odnawialnych źródeł energii, kilka możliwości, które są dostępne w naszym, w naszym położeniu geograficznym. Niemniej, bo generalnie odnawialne źródła energii cechują się niestabilnością. I to jest faktycznie ich duży mankament, ale no są jednak takie źródła, które się cieszą stabilnością. Są to biogazownie, elektrownie wodne, są przewidywalne, ale przede wszystkim jest to geotermia. Geotermia, która w naszych warunkach geograficznych, w naszym, w naszym położeniu, daje na tą chwilę możliwość uzyskiwania gorących, gorących wód, czyli w kierunku ciepłownictwa. Jest naj, najlepszym odnawialnym źródłem energii geotermia, dlatego że nie ma żadnych emisji, żadnych emisji, nie ma żadnego, żadnego powstawania odpadów z tego tytułu. Jest źródłem absolutnie przewidywalnym, stabilnym i można powiedzieć, że praktycznie niewyczerpalnym, a więc jest absolutnie bezpiecznym źródłem i jest zupełnie niekontrowersyjnym społecznie, co w odnawialnych źródłach energii niektórych jest problemem. Niekontrowersyjnym społecznie można by powiedzieć, że nawet pożądanym. Każdy chciałby mieć na swoim terenie takie tak znakomite odnawialne źródło energii jak geotermia. No ma pewne tam ma mankamenty, ale to tylko takie, że po prostu nie jest najtańsze. No nie jest tanim źródłem, ale jest naprawdę te, te, te wszystkie superlatywy, o których można właśnie powiedzieć w przypadku geotermii, powodują, że jest źródłem właśnie najlepszym i właśnie takie źródła energii chcemy jako Narodowy Fundusz rozwijać, bo już takie źródła u nas funkcjonują. Najlepszym przykładem jest, no oprócz powiedzmy tutaj położonych w kierunku powiedzmy centralnej Polski czy w kierunku zachodniego Pomorza, czyli Stargard, Pyrzyce czy, czy geotermia w Toruniu niedawno uruchomiona, to geotermia w, na Podhalu, czyli geotermia podhalańska. To jest znakomicie funkcjonująca nasza perełka, można powiedzieć, bo to jest jedno z największych odnawialnych źródeł energii geotermalnych w, w Europie, w Europie kontynentalnej. To jest nasz, dlatego to jest nasz powód do dumy, bo to jest źródło jeszcze, które jest własnością Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Źródło, które już funkcjonuje ponad trzydzieści lat, a więc już jest sprawdzonym źródłem, jest naprawdę świetnie funkcjonującym, dobrze zadbanym i, i pod względem środowiskowym, ekologicznym najlepszym.
A jakie Polska ma te zasoby geotermalne, jeśli chodzi, no jeśli spojrzymy przynajmniej na przykład na inne państwa Unii Europejskiej?
Owszem, to jest bardzo znakomite pytanie, bo nie są to zasoby, które wszędzie są dostępne, aczkolwiek można powiedzieć z całą pewnością, że Gorąco, ciepło ziemi jest dostępne w każdym miejscu, ale musi być nośnik tej energii, nośnik tego ciepła, czyli musi być woda. A więc nie wszędzie mamy wodę, w związku z tym nie wszędzie może, możemy wykorzystać to odnawialne źródło energii, geotermię, ale szacuje się nawet w tych takich optymistycznych yy, rozważaniach, że yy, można korzystać z geotermii nawet w osiemdziesięciu procentach naszego kraju. Inne źródła pokazują, że to jest około połowa, ale generalnie rzecz biorąc, tam gdzie nie można korzystać z geotermii klasycznej, czyli tej głębokiej, tej takiej wyż-, z wyższą temperaturą, proponuję wówczas wykorzystanie pomp ciepła, pomp ciepła tych gruntowych, które możemy jako też stabilne źródła, no i, to, i, i powiedzmy nazywając to jako geotermię niskotemperaturową czy geotermię płytką, wykorzystywać jako źródło energii do ciepła, a nie, niewykluczone, że w przyszłości będziemy korzystać również do energii elektrycznej.
A przedwczoraj też rozpoczęto najgłębsze na świecie, jeśli się nie mylę, wiercenie właśnie do takiego źródła geotermalnego i to na terenie Polski. Gdzie dokładnie i jakie nadzieje w związku z tym mamy?
Tak, przedwczoraj został uruchomiony, zaczął, za, zaczęto wiercenie w Szaflarach, to jest, to jest powiat nowotarski, podhalańska gmina Szaflary. Zaczęto z naszych pieniędzy, z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, wiercenie najgłębszego odwiertu geotermalnego w, na świecie.
A skoro najgłębsze, to jakiej?
Dlatego, że to jest, to jest otwór, który będzie dochodził do siedmiu kilometrów, a nawet ponad siedem kilometrów, siedem tysięcy metrów w głąb ziemi. Właśnie w, ale i to jest, co należy podkreślić, to jest odwiert badawczy, a więc w kierunku wykorzystania, właśnie w kierunku stwierdzenia możliwości wykorzystania tego, tego interwału, tego, tego, tego położenia, tego powyżej pięciu do siedmiu kilometrów, żeby można było właśnie stwierdzić wy-, możliwości wykorzystania y, tego wnę-, ciepła wnętrza Ziemi właśnie na tych, na tych głębokościach, do siedmiu kilometrów y, pod powierzchnią terenu. W związku z tym no, to jest ogromne przedsięwzięcie, ogromny również wydatek, bo to ponad sto milionów, ponad około stu dwudziestu milionów kosztów, kosztów, kosztów całego przedsięwzięcia, ale ponieważ są to środki geologiczne, środki znaczone, w związku z tym i tak nie mogłyby być wykorzystane na inne cele, na inne odnawialne źródła energii, czy też na inne cele, jak nie właśnie na to, żeby, że musimy zbadać, yy, zbadać yy, naszą, yy, naszą gospodarkę geologiczną w, tych, w tym rejonie.
Na zakończenie tylko zapytam, ile trwają takie badania? Ile musimy czekać na jakieś pierwsze wnioski, raporty?
Kiedyś trwały te badania y, kilka lat, kilka, kilkanaście nawet lat. Natomiast teraz liczymy na to, że tutaj, jeśli nie będzie komplikacji, ten odwiert zostanie wykona-, wykonany w kilka, kilkanaście miesięcy I już będziemy mieli i badania, i stwierdzenie jego przydatności do eksploatacji, czyli do wykorzystania odnawia- odnawialnej energii o najlepszych parametrach.
To dość szybko, tak myślę.
Ja też tak uważam i na to liczymy, trzymamy kciuki. Chcemy, żeby to nam wyszło jak najlepiej. Wówczas będziemy też tym, powiedzmy, już takim, można powiedzieć, pionierem światowym w wykorzystaniu tej energii.
Brzmi to imponująco. W takim razie również trzymam kciuki za powodzenie tego przedsięwzięcia. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Trzymamy kciuki za wójta gminy Szaflary, bo to tak naprawdę gmina jest inwestorem, my jesteśmy tylko udostępniamy środki. Tylko albo aż.
Ale ta współpraca jest potrzebna, aby właśnie różne projekty mogły zakończyć się sukcesem.
Dziękuję. Oczywiście, jak najbardziej.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.